Konkurs zorganizowany już po raz dwudziesty. W tym roku potrawy regionalne zaprezentowały koła gospodyń z Małopolski Zachodniej i Śląska. W sumie przygotowano dwadzieścia cztery dania, które próbowało jury, ale także goście skansenu. Dla wielu osób była to jedyna okazja do posmakowania kuchni chłopskiej sprzed lat.
To jest coś wspaniałego. Po prostu ja zawsze mówię, że tak, żeby było jak najwięcej, żebyśmy wracali do tych starych tradycji, bo to jest jednak smacznie, zdrowo, no i komfort.
Dietetycznie, dietetycznie, bo dużo jarzyn, no to tylko tutaj, ale jest masa potraw właśnie ze śliwkami, z marchewką, z jarzynami, z warzywami, które są die-, die-, dietetyczne, a odrobinka tłuszczyku w miarę też potrzebna dla organizmu jest.
A przecież skwarki, tłuszcz.
Jak to się pomiesza z innymi jałowymi bardziej, yy, składnikami, to samo zdrowie.
Na konkursie zaprezentowano potrawy nieco bardziej świąteczne, bo nie brakowało tam okrasy, która dawniej na wsiach pojawiała się raczej rzadko. Oczywiście były także dania dietetyczne, jak choćby tradycyjna wodzianka z Przyciszowa.
Podstawą jest właśnie ta woda, którą, prawda, się zagotowywuje w garku i dopiero wtedy można wrzucać marchewkę, pietruszkę, cebulę, czosnek, ziele angielskie, liść laurowy, kminek i sól. I to się wszystko właśnie gotuje, a w tym czasie sobie przygotowywujemy zasmażkę. Za dawnych czasów to właśnie wszyscy ją jedli z takim obstarzałą skibką chleba.
Degustujący bardzo często pytali o przepisy na niektóre zapomniane potrawy. Przy okazji można było nieco więcej dowiedzieć się o dawnych zwyczajach. Okazuje się, że dawniej potrawy miały różnorakie przeznaczenie. Tak było w przypadku klusek ciapanych prezentowanych przez gospodynię z Żarek.
Było to danie jedno z najwięcej sprawdzonych, bo danie to po prostu zastępowało dwa dania. Kluseczki te takie drobniejsze to były z mleckiem jako zupa, a te grubsze były maszczone tłuszczem i one dawały ten efekt po prostu, że szybko się to zrobiło, tanio, a pojedzone i w żołądku siedziało, swoje robiło.
Niełatwe zadanie tego dnia miało jury. Jurorzy nie tylko musieli spróbować kilkudziesięciu prezentowanych dań, ale także wybrać te ich zdaniem najsmaczniejsze i najwierniejsze tradycji. Degustację poszczególnych potraw poprzedzała prezentacja koła gospodyń na scenie w skansenie. Wtedy podawano często przepisy na przygotowane danie, a dodatkowo koło wykonywało regionalne przyśpiewki. Przy ocenie pod uwagę brano wszystkie te elementy. Jak podkreślali jurorzy, poziom wykonań i prezentacji oraz samych potraw był bardzo wysoki.
Rzeczywiście są bardzo te potrawy smaczne. Mnie osobiście bardzo smakowała jedna szczawiowa, bo dwie są szczawiowe. Jest, są różne kapusty kwaśne, te słodkie. Jest, była też, były też takie ciekawa potrawa, bo była Gołąbki z ziemniakami. Także to jest, i one podobno z ryżem też mogą być, ale tutaj były podane takie. No.
Ostatecznie zdecydowano o przyznaniu pierwszej nagrody dla bobrowianek z gminy Chełmek, które częstowały polewką z maślanki. Ponadto wyróżniono zagórzanki za pierogi z kapustą i grzybami oraz koło z Regulic, które przygotowało zalewajkę. Generalnie okazało się, że dawna kuchnia ma sporo zalet.
Jest na pewno bardzo tania, szybko się robi, każdy ją po prostu potrafi zrobić. No i uważamy, że cud dieta, można ją też polecić.
Ten sposób gotowania powinien także odpowiadać wszystkim tym, którzy są oszczędni i niczego nie chcą zmarnować, bo taka była właśnie zasada w dawnej kuchni.
Kuchnia chłopska była bardzo prosta. To, co było się urodziło w polu, w lesie, w sadzie, to było wykorzystane. Nic się nie mogło zepsuć, nic nie można było wylać, więc na przykład mamy tak jak tutaj polewkę na maślance, no bo wiadomo, yy, wszystkie kapusty, grochy, no wszystko jest wykorzystane.
Nie tylko jedzenie czekało na gości skansenu w minioną niedzielę. Pojawiły się także stoiska z regionalnymi wyrobami, było rękodzieło, między innymi biżuteria i szyte ozdoby oraz pokazy rzemiosła. Można było zwiedzić skansen, spróbować samodzielnie ubić masło czy posłuchać tradycyjnych przyśpiewek. Organizatorzy nie zapomnieli o najmłodszych. Dla nich stworzono strefę zabaw z możliwością malowania na szkle. Kolejna impreza w skansenie już dwudziestego drugiego czerwca na powitanie lata.